Kolejna odsłona recepty na życie, na to szkolne życie. Dzisiaj moim Państwa gościem będzie nauczyciel fizyki, który stworzył koncepcję szkoły minimalnej, w której nie ma ocen, setek kartkówek, zadań domowych i obowiązkowych lektur. Jeśli teraz słuchają nas dzieci i młodzież, to pewnie nie wierzą własnym uszom. Ze mną Marcin Stiburski. Dzień dobry.
Dzień dobry Wam wszystkim.
Skąd w ogóle pomysł na szkołę minimalną?
Szkoła minimalna się urodziła przypadkiem, tak jak przypadkiem zostałem nauczycielem rok temu. Mam pięćdziesiąt lat i przez całe życie byłem informatykiem, troszeczkę pracownikiem naukowo-technicznym na Politechnice. I rok temu przez przypadek w wakacje zadzwoniono do mnie i po, po, zaproponowano mi etat, znaczy etat, kilka godzin fizyki w szkole podstawowej. I wskoczyłem po prostu, bo lubię przygodę, lubię, lubię dzieci, lubię tłumaczyć i pojawiłem się w szkole. I w tym momencie w tej szkole nagle pojawiły się wspomnienia własnej edukacji, obserwacje szkoły i w tym momencie nie było nic innego, jak tylko się tym podzielić ze światem.
No właśnie, czym się konkretnie podzielić? Co takiego bardzo mocno cię uderzyło na tych pierwszych lekcjach?
Tak naprawdę dzieci, nie znając mnie osobiście, wiadomo, zobaczyły nauczyciela, brodatego gościa, który tam z krzaczastymi brwiami podchodzi i, tu, i zaczyna coś tłumaczyć jakimś tam głosem i mnie się bały. Tak naprawdę nie, nigdy nie generowałem jakiejś sytuacji takiej, żeby, mnie, żeby się osoby mnie bały, a one się mnie bały z samej definicji, że byłem tym nauczycielem, że mogę sta- postawić ocenę lub nie, że mogę ich wziąć do tablicy lub nie, że mogę zrobić kartkówkę lub nie. To jest permanentny lęk ucznia w szkole w polskiej rzeczywistości. I w tym momencie mówię sobie, nie mogę tak tego zostawić. To nie jest tak, że jestem za to odpowiedzialny, że mogę o, że mogę o tym zdecydować. I tak naprawdę wspomniałem też własną edukację, która niestety też była traumatyczna i to się wszystko spięło. Zrobiłem jeden sprawdzian wtedy, jeszcze taki klasyczny niby i tak dalej. I w tym momencie już na sprawdzianie zastanowiłem się, chyba zawyżę im oceny. Skoro kiedyś tam zaniżono nieraz oceny, to ja zawyżę. I zrobiłem ten sprawdzian, ale oddając ten sprawdzian, gdy dzieciaki jeszcze nie widziały, co, czego się mogą spodziewać, widziałem lęk, gdy odbierały kartki. Skubanie końcówku, końcówek palców, obgryzanie paznokci, pąsy na twarzy i tak dalej. Mówię sobie, no przecież to też jest jakaś, to, to też jest niewłaściwa sytuacja. I tak naprawdę dzień później napisałem post o czerwonym pasku i on zainicjował ideę szkoły minimalnej.
No właśnie ten post ze świadectwem, z czerwonym paskiem opublikowany na Facebooku spotkał się z ogromnym odzewem. Został udostępniony kilkanaście tysięcy razy przez internautów. Co takiego strasznego jest w czerwonym pasku?
Tak naprawdę to jest taka wisienka na torcie całej gonitwy szkolnej. Osoby, które oczywiście dostawały ten pasek, tak naprawdę też byłem tą osobą, żeby nie było wątpliwości, że miałem taki czerwony pasek przez całą szkołę podstawową.
I tak naprawdę to jest, i zrozumiałem istotę tego paska dopiero w szko- szkole średniej, na czym on szkodził mi, też posiadaczowi temu paska. Tak naprawdę to jest pogoń, to jest gonitwa, to jest presja, to jest ambicja rodziców, to jest porównywanie kartek z ocenami na wywiadówkach przez rodziców, co Jasiu, co Kasia dostała, zaglądanie tego przez ramię. To jest cały czas jakaś dziwna gonitwa i tak naprawdę umyka nam coś, co jest bardzo ważne, co widzimy, obserwujemy u dzieci pięcio-sześcioletnich, które zasypują nas tysiącami pytań, jak, gdzie, kiedy, skąd, po, dokąd, po co, dlaczego i potrafimy się nawet już bronić przed takimi dziećmi, które nas w ten sposób atakują tymi pytaniami, bo to jest naturalna cecha człowieka, ciekawość. Natomiast idą dzieci do szkoły i zaczynają nie być, nie, nie mogą już pytać, tylko zaczynają być pytane przez nauczycieli, którzy oczywiście wiedzą więcej i jeszcze za to są oceniane przez, przez tych nauczycieli. I w tym momencie taka cała rzeczywistość powoduje, że ciekawość zanika. A jak ciekawość zanika, trzeba dodać cukier. Cukier, który jest narkotykiem, tak naprawdę, jak wszyscy wiemy. I ten cukier, tym cukrem są oceny i w tym momencie stymuluje się, próbuje się stymulować zanik tej ciekawości tym cukrem.
Czy ty chcesz nam powiedzieć, że człowiek rodzi się mądry, a potem idzie do szkoły?
To słyszałem takie zdanie, bardzo pięknie on chyba podsumowuje e, ideę szkoły minimalnej, może i, i mo, moje nastawienie do szkoły, może tak naprawdę wszystkich tych, tych neurolingwistyków, no, nowa nauka jest no, neurodydaktyka, neurolingwistyka, e, analiza mózgu, tomograf komputerowy, który, jestem fizykiem, także dzięki temu tomografowi komputerowemu, który wynaleziono kilka, już można powiedzieć, wynaleziono go kilkadziesiąt lat temu, jako technika wszedł z trzydzieści lat temu. Obrazujemy mózg i widzimy, jak ten mózg działa. I wszystkie teorie, bo tak zawsze było, bo dziadek tak mówił, bo ciocia tak powiedziała, można włożyć między bajki. Widzimy to jako fakty na tomografię komputerową, jako aktywność mózgu w określonych sytuacjach.
Powróćmy na sekundę do, na chwilę kilka do tego czerwonego paska. Wzorowy uczeń. Tutaj też wsadzasz kij w mrowisko, bo, bo wpis o wzorowym uczniu ma takie drugie dno, w którym, tak mi się przynajmniej wydaje, dostrzegasz to, czego nie dostrzegają inni nauczyciele, że często właśnie ci wzorowi uczniowie są tylko aktywizowani w szkole, a cała reszta jest gdzieś tam pomijana.
Tak naprawdę pomijana. Ona też tak naprawdę, gdy wyobraźmy sobie taką sytuację. Wchodzimy do klasy, mamy urodziny, przynosimy te cukierki przysłowiowe. I mamy nie cukierków tyle, ile osób w klasie, tylko mniej.
Tylko mniej, połowa, nie wiem, ileś tam procent mniej tych cukierków. I rozdajemy. Ty masz cukierek, ty masz cukierek, ty masz cukierek. I nagle mówimy, ty nie masz cukierka, ty nie masz cukierka, ty nie masz cukierka. To y, jest nagroda, ale też ogromna kara, zawstydzenie. Są osoby, y, które ze mną korespondują, które też spotkałem w swoim życiu i tak dalej, bo to są właśnie refleksje i dzisiejsze, i te wstecz, które marzyły całe życie o, o dostaniu paska. Nieraz się ślizgało, żeby zabrakło przysłowiowej jednej dziesiątej do tego paska, bo wszyscy by już w końcu mogli powiedzieć, też miałem pasek. To jest jakiś obłęd, bo my jakiegoś z tego paska zrobiliśmy jakiegoś grala, który po prostu nienaturalnie nakręca całą atmosferę i tak naprawdę skrzywdzi te dzieci, które nie dostały. Nie chodzi o to, że one mniej wiedzą. One są po prostu pominięte, są dyskryminowane. Tak naprawdę to jest taka dyskryminacja, rasizm. Rasizm, można powiedzieć, że o, rasizm szkolny to jest pasek. I w tym momencie może to ba- bardzo mocno brzmi, ale, ale w tym momencie chyba to należałoby w ten sposób podkreślić. Natomiast to, co ja zrozumiałem sam na, na podstawie swojego paska, że osoba, która dostała ten pasek, też jest skrzywdzona. Nie, nie zdajemy sobie sprawy, w jaki sposób. Ja musiałem to też przerobić kilka lat swojego życia, żeby zrozumieć, dlaczego ja byłem skrzywdzony, posiadając pasek. A posiadałem go i naturalną pychą byłem napełniony. Byłem pyszny. Byłem gościem, który się nosił w klasie i był za to nielubiany. A tak naprawdę nie wiedziałem nic o życiu i o, o, jakiś, o jakimś zwykłym byciu zwykłym człowiekiem. I w tym momencie dopiero te przemyślenia spowodują dzisiejszy mój dosyć mocny atak na, to, na ten pasek, który jest rasizmem szkolnym.
A co cię jeszcze uderzyło w systemie, w, w który wtłoczony jest uczeń, jak przyszedłeś uczyć do szkoły?
Znaczy tak naprawdę permanentny lęk. Dzieci się boją różnych tych destruktorów, które są obecne w szkole i proszę sobie wyobrazić, jak dużo dzieci obgryza paznokcie. My później jako dorośli sobie te paznokcie po, popielęgnujemy, panie sobie zrobią, domalują sobie ubytki, nałożą sobie tipsy. Tego nie widać wśród dorosłych. Wśród dzieci to widać, bo po prostu dzieci jeszcze tych, tych zabiegów kosmetycznych nie, nie dokonują. Lęk jest permanentny. A drugim czynnikiem jest hałas. Hałas w szkole. Yy, pracowałem, yy, jestem technikiem budowy okrętów. Średnią szkołę kończyłem, yy, znaczy jest w technikum budowy okrętów. I pracowałem w stoczniach gdańskich. I hałas na hali produkcyjnej, gdzie się kadłuby spawa, prostuje i tak dalej, jest porównywalny do hałasu w szkole. Tylko że tam są przepisy B H P, które to regulują, o, o, ograniczają jego wpływ, natomiast w szkole Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. I wyciszenie uczniów, które było, które jest potrzebne dla pracy, pracy umysłowej. Tak naprawdę normy polskie dotyczące hałasu i pomieszczeń, pomieszczeń dla intelektualnej pracy są chyba czterdzieści decybeli. To jest tak naprawdę cisza, łyżeczka już mieszająca herbatę w tym momencie jest głośniejsza niż te czterdzieści decybeli. W szkole jest stówka sto decybeli jak nic, a to już jest na granicy, jak, może to nie jest granica bólu, ale to już jest coś, co uszkadza nam słuch.
No to co, zrezygnować z dzwonków na przerwę? Pierwszy taki krok do obniżenia?
Dzwonek to by był chyba no, pierwszy do odstrzału i to powinien być nie zalecenie, że nasza szkoła nie ma dzwonków i, i w tym momencie chwalimy się w sieci. Nie, to był, powinien być zakaz. Zwyczajnie zakaz. Tak jak my nie możemy jeździć w mieście więcej niż pięćdziesiąt na godzinę. To powinien być zakaz. To, to nawet nie, nie zalecenie, nawet nie ten, to powinien być zdecydowany zakaz. A później jakaś akcja promocyjna, na przykład maty wygłuszające na sufit, żeby pogłosu w szkole na przykład nie było. Nie? To by było coś, co... Ten oczywiście muzyka jakaś na przerwie z radiowęzłów, jakaś w formie relaksacyjnej, jakieś tak zwane szumy lasu czy coś w tym stylu. Wiadomo, taka, taka muzyka jest nawet darmowa w sieci i w tym momencie dzieciaki by się mogły wyciszyć, kontemplować, one tego potrzebują. A potem są, a niestety są bodźcowane, dzisiaj jeszcze bodźcuje internet, smartfon, co nie, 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 nie jestem przeciwnikiem internetu i smartfona, natomiast bodźców jest na tyle dużo, że człowiek się nie potrafi wyciszyć dziś.
Ze mną Marcin Stiburski, nauczyciel fizyki, który wymyślił koncepcję szkoły minimalnej, szkoły bez ocen, kartkówek, zadań domowych i obowiązkowych lektur. Piszesz na swoim blogu Szkoła Minimalna, że problemem jest podstawa programowa, ona jest niesamowicie duża i też widzisz problem w braku nauczania zintegrowanego.
Tak naprawdę my mówimy o podstawie programowej, tam się rozczulamy, specjaliści i tak dalej mówią, kto co powinien wiedzieć i tak dalej. Oczywiście nie ma kompromisu i zaczynamy dodawać dwa plus dwa i wychodzi sześć, więcej. Natomiast chodzi o to, że ja bym zrobił wszystkim specjalistom, wszystkim pracownikom menu egzamin z materiału ósmej klasy z wszystkich przedmiotów. I chciałbym, żeby zrobili to publicznie, żeby powiedzieli tak, żądamy to, żeby to uczniowie w ósmej klasie umieli, ale też udowodnimy to wszem i wobec, że ten egzamin zdamy, że całą tą wiedzę to jest szkoła powszechna, obowiązkowa w szkole, czyli każdy z nas przeszedł tę, tą wiedzę i teoretycznie powinien ją umieć, bo przecież nie zakładamy, że wiedzę zapomnimy, tylko że tą wiedzę powinniśmy umieć i powinniśmy z nią dysponować przez całe życie. I teraz tak, jeżeli by czegoś nie zdali na tym egzaminie, Należałoby z definicji wykreślić z podstawy programowej. Jeżeli coś by zdali, automatycznie wchodziłoby do podstawy programowej. Jakiś procentowy można byłoby próg ustalić, ile procent tych decydentów, tych twórców podstawy programowej zdało przed te, te, ten egzamin. Oczywiście wszyscy by musieli zdawać z wszystkich przedmiotów. Nie tak, że specjalista fizyk zdawałby tylko z fizyki. Nie, nie, to byłoby zbyt proste. Gdyby zrobili ten, ten egzamin, to w tym momencie podstawa programowa stałaby się realną podstawą programową. Byłaby podstawą faktyczną, która byłaby tym, co powiedzmy w społeczeństwie w ogóle funkcjonuje jako wiedza powszechna. Gdybym teraz zrobił tobie egzamin z fizyki, z materiału ósmej klasy o cieple właściwym, o wahadle, o energii wewnętrznej, o wpływie, wpływie zmian tej energii wewnętrznej, w podstawie programu jest, jest nawet budowa oscyloskopu.
Mhm, to może jednak mi nie rób tego egzaminu, dobra?
No właśnie. I to jest, gdybyśmy porozmawiali o procesach, o, o tęczy, o topnieniu, o to, co jest, to, co może dotknąć, to, co może zauważyć uczeń, o wznoszeniu ciepłego powietrza, balony i tak dalej, mogli, moglibyśmy już o tym rozmawiać.
Mhm.
To już jest tak zwana intuicja, już jest tak zwaną wiedzą powszechną. I należałoby ją pielęgnować i zwiększać, żeby intuicja tak zwana, dedukcja naukowa tak zwana u, u każdego człowieka funkcjonowała, a nie żeby wspominał swoją fizykę czy chemię, te nauki przyrodnicze z obrzydzeniem, bo były, bo były zadania.
Mnóstwo internautów ceni cię za empatię. Chociaż wystawienie szóstki za spanie na lekcji matematyki wydaje się kontrowersyjne, to ty przekonujesz, że jest zupełnie inaczej. Co się wydarzyło na tej lekcji matematyki?
Tak naprawdę były to, znaczy akurat w planie ta klasa, dość, to jest, mówimy o dziesięciolatkach, czwarta klasa, miały dwie lekcje matematyki pod rząd i zastępstwo pojawiło się jako po, bezpośrednio po lekcjach i na tym zastępstwie z racji tego, że jestem przedmiotowcem, realizowałem też matematykę. No i trzy godziny matematyki dla dziesięciolatka, już dwie to tak naprawdę jest maks. I w tym momencie mówię sobie, to nie jest, to nie jest możliwe, to nie jest możliwe, to jest po prostu nie, nieetyczne, żeby w ten sposób podchodzić do, do, do każdego. Tak naprawdę nawet każdy po trzech godzinach jedno mono, monolitu przedmiotowego byłby wyczerpany. I wiadomo, w tym momencie, gdy człowiek zauważy y, pewne, pewne zachowania albo ma tą świadomość, że może zaszkodzić, no to w tym momencie luzuje. Zrobiłem pierwszą lekcję zwykłą, drugą lekcję na kalkulatorach zakazanych, znaczy kalkulatorach na telefonach zakazanych w szkole.
które, na których dzieciaki uruchomiły kalkulator i uczyły się tych zaawansowanych funkcji, żeby zrozumiały ten świat, który mają otaczający w telefonie, a na trzeciej lekcji, z racji tego, że było już, byli już zmęczeni, dałem im tylko zeszyty ćwiczeń, żeby mogli sobie wypełniać lub nie. I tak naprawdę z racji tego, że noszę sam, bo jestem sam wrażliwy na dźwięk dzwonka i tak dalej, noszę słuchawki budowlane, takie wygłuszające zauszniki. I te słuchawki po prostu zakładałem kolejne, kolejne dziecku jednemu po drugim na uszy i one kontemplowały przez chwilę ciszę, która jest w tych słuchawkach. I w tym momencie nagle cisz, oddech, tylko było słychać oddechy. I w tym momencie w tej pracy mniej więcej po pół godzinie, czyli piętnaście minut przed końcem lekcji, lekcji jedno, jeden z uczniów przez, położył, naturalnie położył głowę na, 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 na biurku. No po prostu tak się nieraz takie sytuacje zdarzają. Mógłbym zareagować gwałtownie. Co ty robisz? Ucz się dalej, tu to nie jest miejsce do spania. Nie. Podszedłem do niego w tym momencie, mówię sobie, wiesz co, do końca lekcji możesz się zdrzemnąć, nie? Yy, to usłyszały inne dzieci, a czy ja też mogę, czy ja też, nie? I nagle klasa się naprawdę mi położyła. Wykorzystałem to, mówię, wiecie co? Mózg, wytłumaczyłem im, że mózg po intensywnej pracy, nie musicie dalej pracować świadomie, możecie odpoczywać, pomarzyć sobie, a przenosi wiedzę do swojej, do podświadomości. I tam też uczycie się matematyki cały czas, mimo że teraz odpoczywacie i w ciszy spędziliśmy te piętnaście minut. Na koniec lekcji powiedziałem im, że za tą intensywną pracę na lekcji tak naprawdę przerysowałem specjalnie, żeby dzieciaki coś do, dostrzegły. Za te spanie na lekcji stawiam wam szóstki. Tak naprawdę miałem kont- uwzględniałem kontekst całej sytuacji, która była wcześniej. I no oczywiście opisałem to na swój sposób, swoją, swoim językiem w internecie i post też znalazł duży, znaczy duży odzew.
No właśnie, znalazł, bo sama go udostępniłam i kiedy udostępniłam ten twój post o spaniu na lekcji, użyłam słów nauczyciel uczniowi człowiekiem. No i skomentowałeś, że tylko taka kompetencja jest po, potrzebna do, do pracy w szkole. Powiedz mi, czemu tak często w szkołach traktuje się dzieci i młodzież no niemal jak pół ludzi?
Nie wiem. Nie wiem. Jest to jakaś zaszłość kulturowa. Tutaj te wszystkie, jak są geny i są memy, me, memy, czyli takie, które przenoszą się jako kody kulturowe. Być może szkoła, która powstała jako w systemie pruskim, ona potrzebowała pracowników do fabryk, którzy ładnie reagują na dzwonek zmiany szychty, czy tam jakiejś zmiany w fabryce, hutcie, czy coś takiego, dlatego te dzwonki kodują. Wykonują dokładnie polecenia.
Szanują ten autorytet przodownika pracy. Bo to tak naprawdę taki, taki początek, no, koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego, nie? I być może tam pracownik był tylko takim, no, pracownikiem takiego wielkiego kapitalisty. I, i cały system był pod to skonstruowany i my nawet nie bezrefleksyjnie to, na to, w to wchodzimy i powielamy jakiś dziwny schemat. I, a dzisiejsza rzeczywistość, chociażby taka praca w, w, w największej tej no, informatycznej spółce, jakim jest Google, jak ona wygląda. Tam teraz ostatnio nawet słyszałem, że urlop jest w dowolnej ilości, na dowolne żądanie. Po prostu jest nieograniczony urlop w, taki, w niektórych w tych placówkach tam. I w tym momencie tylko tyle, że człowiek urlopu sobie przydzieli tyle, ile chce, a potem pracuje tak, jak chce, ale pracuje, bo chce. Przede wszystkim, bo chce. Także kompletnie możemy, dzisiejszy świat daje inne wzorce pracy i tak naprawdę te inne wzorce pracy moglibyśmy też przenieść na wzorce szkoły. I jak wspomniałem wcześniej, ciekawość dzieci do przedszkolnych jest przeogromna i dlaczego ją zabijamy w szkole?
No to tak jeszcze na koniec, jakie kolejne kroki podejmiesz, jeśli chodzi o szkołę minimalną i w jaki sposób można dołączyć do, do twojej szkoły minimalnej?
To jest grupa na Facebooku, także jest to, do, do, dołączenie jest automatyczne, nawet nie weryfikuje, kto się dołącza, także po prostu każdy. Posty przedrukowuję jako archiwum na blog, żeby osoby, które nie miały, nie, ma, nie mają dostępu do Facebooka, albo po prostu go nie chcą mieć takiego dostępu, są na blogu. Oczywiście do znalezienia przez wyszukiwarki. Sam bardziej płynę. Znaczy jestem trochę żeglarzem też, też budowałem sobie łódeczki takie małe i wiem, że płynę. Płynę, a starą krypę edukacji bujam, bujam, aż zacznie trzeszczeć w, w, w szwach. I nie wiem, co z tego wyniknie. Tak naprawdę nie mam jakiejś strategii bezpośredniej. Być może właśnie dlatego jakoś naturalnie to mi wychodzi i, i, i jestem odbierany jako, jako jakiś autentyczny byt, można powiedzieć. Bo nie wiem, naprawdę nie wiem. Chcę wtedy, gdy ktoś teraz proponuje, organizuje wokół mnie jakieś projekty, w tej chwili akurat się zapisałem do projektu y, takiego obcięcia podstawy programowej, y, ulogicznienia jej na, współ-, na, na obecne y, warunki i będziemy ją, ją przedstawiać, ten cały zespół będzie ją przedstawiać ministrowi. No, od, od siebie też do, dodałem petycję. Petycję o likwidacji czerwonego paska na, pe-, na portalu petycjowym, od petycji, ale też wysłałem, zrobiłem jedną petycję wcześniej w marcu, czy tam, nie, to był w lutym bodajże, do ministerstwa, bo są takie formalne interpretacje, interpelacje ludzi i można je złożyć jako petycja do danej instytucji, ale to była taka jeszcze bardziej wstępna. Teraz w międzyczasie czekam, aż się opublikuje na stronie M E N petycja dokładnie o, o likwidacji czerwonego paska. I liczę, że spięcie petycji tej internetowej z petycją tą formalną spowoduje, że chociaż ten pasek zniknie, a ja to go traktuję, może nie, to nie jest dużo, ale traktuję jako mały, mały wyłom w murze, który dopiero zacznie, zaczniemy kruszyć.
Powiem tak, życzę uczniom takiego nauczyciela, jakim ty jesteś. Pytanie, czego ty życzysz uczniom jako nauczyciel i czego życzysz swoim kolegom po fachu?
Uczniom życzę, żeby od, od, odkopali swoją ciekawość. Jeszcze są, gdy mają dziesięć dwanaście lat, jeszcze pamiętają, być, być, być może pamiętają, oby pamiętali siebie jako, jak, jak mieli pięć sześć lat. Zresztą o tym w sumie, albo mają rodzeństwo, które mają w tym wieku, żeby przypomnieli sobie, że jak było fajnie, gdy mieli ciekawość, jak było fajnie, gdy zadawali setki pytań, jak było fajnie, gdy się fascynowali robaczkiem, kamyczkiem, nie wiem, czymkolwiek zwierzątkiem, które, które oglądali i jak sami tą wiedzę, byli wręcz specjalistami. Mieli, mieli doktoraty z, tych, tej, z tej wiedzy, gdy mieli y, y, te siedem, osiem, dziewięć lat, czy tam wcześniej, gdy ta wiedza się rozwija. Natomiast wszelkim, wszelkim dorosłym, pedagogom, rodzicom także, chciałbym, żebyście też przypomnieli sobie, jak te dzieci, które były w waszym otoczeniu, opowiadały wam później o tym, jak ten świat, który no, poznawały, był bogaty i jak dużą wiedzę dysponowały na, o tym świecie. I myśmy wtedy się tylko potakiwali, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy nawet, co dzieci do nas mówią, bo ich nie rozumieliśmy. Oni byli większymi specjalistami od nas. I w tym momencie zastanówcie się wtedy jeszcze dorośli i nauczyciele także, dlaczego te dzieci, mimo braku klasówek, mimo braku sprawdzianów, mimo braku ocen, mimo braku presji jakiejkolwiek, tylko z samej ciekawości do takiego, do takiej fachowości dochodziły.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem był, był pomysłodawca szkoły minimalnej Marcin Stiburski.